307 koni.
Zepsułeś kolejny samochód. Jak masz CA, to zmień na SR-a.
Moje przemyślenia o...
A katalizator masz? Siema! W dzisiejszym odcinku przedstawiamy wam E36. Zabraliśmy komplet opon na zmianę do upalania, więc będzie dym, będzie grubo, a tak na poważnie. W dniu dzisiejszym przywitamy się z Mikołajem, który jest właścicielem S13. Przejdziemy się po pięknych, malowniczych górskich drogach. Mikołaj nam opowie o swoim samochodzie. Zostawiajcie suby, lajki, komentarze. No i zapraszam na film. Siemanko.
Cześć.
Powiedz, co nas tu sprowadza?
Piękne lasy tutaj.
Nie, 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 nie. Przyrodę zostawmy na później, a powiedz nam coś o tym samochodzie.
Jest to Nissan S13 w kolorze czerwonym.
Czyli najszybszym.
Być może. Mam mówić dalej. <laughs> No dobrze. 89 rocznik. Z historii tego pojazdu jestem drugim jego właścicielem w ciągu życia tego auta.
Czemu S13?
No jest ładny, ma pop-upy.
Pop-upy, pop-upy, pop-upy.
Jest japoński.
<laughs> No ale miałeś w planie wcześniej jakby, że chcesz akurat S13?
Jest...
Czemu nie S14 na przykład, nie?
Chciałem... S14 mi się najmniej podoba ze wszystkich trzech.
Okej, bo nie ma pop-up.
Kształty mi się nie do końca podobają.
Mhm.
A jednak S13 wydaje mi się taka najbardziej ikoniczna. Ja kupiłem auto z aukcji w Niemczech. Auto stało nieużywane od ponad 4 lat. Okazało się po rozebraniu silnika, że stała woda w cylindrze, więc były wżery.
Ile wtedy wydałeś na ten samochód?
Całość nie wyszła po tłumaczeniu ze wszystkimi papierami do zarejestrowania 30 tysięcy. W ogóle auto było kupione trochę w ciemno, bo zdjęcia były na aukcji niewyraźne, było ich tylko kilka. Kolega Dasiek stwierdził, że brać.
To na backstage'u wspomniałeś, że jest jakaś historia związana z tuningiem tego samochodu.
Tak, auto jak przyjechało, zjechało z lawety, urwał się końcowy tłumik. Od razu zrobimy wydech, taki jaki ma być, czyli przelocik na 2,5 cala.
Wydech, no.
Bo plan z tym autem był taki, żeby nie ruszać nic silnikowo, doprowadzić go tak, żeby był ładny, no i jeździć i delikatnie robić sobie mody. Robiąc wydech, jedna śruba od downpipe'a była urwana, więc ściągnęliśmy turbo, żeby wykręcić tą śrubę. Okazało się, że turbo jest już padaka, wleciało nowe turbo, razem z tym intercooler, cały dolot, auto pojechało na strojenie, a jeszcze przed strojeniem okazało się, że coś stuka, więc zrobiłem szklanki. Dalej stukało, zrobiłem panewkę, ale nie ruszałem góry. Na strojeniu wyszła ta uszczelka pod głowicą. Rozebrałem cały silnik, blok został zatulejowany, zrobiłem porting, większe wtryski, cewki. Samochód jest postawiony na blaku teraz.
Właśnie, wspominałeś mi tak poza kamerą, że jeszcze nie wystrojony do końca, nie? W palaniu.
Był strojony, ale <clears throat> był strojony na innym dolocie, na innej przepustnicy, więc teraz jedynie korekta. Na razie teraz jest 307 koni, CA18 1.8.
A jaką mocą teraz możesz się pochwalić? I nie narzekasz na CA? Bo wiesz, jest dużo jakby opinii.
Nie.
Jak masz CA, to zmień na SR-a.
Moje
<laughs> Takie są opinie.
przemyślenia o CA w Polsce są właśnie takie, że wszyscy kupowali te auta, zarzynali te silniki bez serwisu, a jednak to są stare auta, stare silniki.
Mhm. No tak.
No i nie dziwne, że padały, bo na pewno nie są to najlepsze silniki na świecie, ale no tak samo airbag nie jest najlepszym silnikiem na świecie, a jeśli się o niego zadba, trzeba zrobić, wiadomo, wszystkie te, tak samo jak tutaj trzeba zrobić spływy z głowicy, ograniczyć mu dopływ oleju do głowicy. Jeśli to się zrobi w airbagu, to będzie działało tutaj tak samo.
Bo tu widzę, że to jest 200 SX.
Tak.
Czym się różnią, bo wiem, że jest jeszcze 180, 240 i 200.
Krajem, w którym zostały wypuszczone.
Dobra, czyli jak masz 200, to co to jest za...
To jest na Europę.
Okej, Europejczyk.
Na Japonii jest 180 SX, co się wzięło od pojemności CA1.8. W Japonii najpierw tam było 1.8 przez pierwsze 2 lata, jak produkowali, czyli do 91.
Mhm.
Później już zaczęli tam pakować SR-a, ale nazwa pozostała. Na Europę wypuścili go jako 200 SX-a już, ale na Europę wychodził tylko z CA18. Na Stany natomiast był 240 SX, bo tam było pakowane K24, które ma 2,4 litra i dlatego było 240 SX.
A powiedz mi, a kolor jest seryjny?
Kolor jest hot red, tak, seryjny.
Malowałeś go jeszcze raz, czy bo poprzedni właściciel go malował, czy był taki...
Poprzedni właściciel go nie malował, ja go malowałem, ponieważ chciałem mieć proste auto w jednym odcieniu, a nie żeby były trzy różne odcienie na całym aucie.
Co to są za koła?
To są koła podobno z ery firmy Stitch, model Gulf. Kute trzy częściówki z Japonii.
I to są osiemnastki, tak?
Tak, osiemnastki. Te są na pewno kontrowersyjne, wielu osobom się nie podobają.
Mhm.
Mi się na przykład bardzo podobają, dlatego tutaj są.
No i o to chodzi.
Nie wiem, czy w Polsce jeszcze ktoś ma takie koła.
Hamulce mi powie, to są seryjne?
Nie, hamulce z przodu są z 300ZX razem z pompą hamulcową.
Okej. To przejdźmy do tyłu i opowiedz mi, bo wiem, że głównym modem, albo raczej częstą zmianą są lampy z tyłu. Czy to są te pożądane przez wszystkich lampy?
Tak, lampy ja je wymieniłem.
Ale wymieniałeś się ty, czy poprzedni właściciel?
Uważam, że najładniej wyglądają. Seryjne są ładne, ale no jednak te dużo lepiej wyglądają.
To jest seryjny spoiler?
To nie jest seryjny spoiler, to nie jest oryginalny spoiler Type-Xowy.
Jak to wygląda?
Oryginalny mi się nie podobał, kończy się trochę wcześniej. Tutaj ten spoiler był trochę szerszy i bardziej się zgrywał z linią auta.
Wow! <laughs>
Może to tak brzęczy. Na odcinie.
To tak rzecz.
Biedna.
Idź.
Popchaj ją.
No próbuję.
Popchaj ją.
Widzę, tam masz oil catch tanka, tu widzę, że <clears throat> to są jakby seryjne wyloty, bo to jest...
Nie. Ogólnie tutaj, no jako że jest wszystko, jest postawiony na map sensorze, więc jakby dolot nas nie ogranicza w żaden sposób, jego długość.
Mhm. Mhm.
Jest puszczony zamiast bocznego intercoolera przedni centralny. No jest zrobiony porting, jest większe turbo, wtryski, cewki, przepustnica większa. Nie, głównym problemem tego silnika, czemu on się zajeżdża, jest brak jakby oleju w misce.
Mhm.
Brak oleju w misce jest spowodowany tym, że jest za dużo oleju w głowicy i on nie nadąża płynąć. Głównym powodem tego, czemu nie może spłynąć, jest zbyt duże ciśnienie skrzyni korbowej, dlatego trzeba poprawić w tym silniku spływy i układ odpowietrzania. Przez to, że jest catch tank tak zamontowany, jak jest tutaj, silnik po prostu może łatwiej oddychać. Cały ten nadmiar powietrza jest walony do catch tanka.
W porządku, czyli jak rozumiem, jedną rurą wpada, drugą wraca z powrotem do silnika.
Nie, nie wraca już nigdy do silnika.
Czyli tam zostaje, na zawsze.
Nie, idzie w atmosferę przez filterek. Teoretycznie nie powinno tak być.
Czyli nie jest ekologiczny.
Nie.
A katalizator masz?
Nie mam.
This is all wrong.
Bo oryginalnie tutaj wpadało z powrotem do dolotu.
Tak. No.
Ale to jest niezdrowe, bo ci silnik oddycha jakby oparami oleju.
Kolektor jest seryjny?
Kolektor jest seryjny, on wystarcza do 400 koni, tak samo dolotowy. Można wsadzić barana, znajomy tak zrobił, stracił na mocy, więc nie ma sensu. Intercooler jest z FMIC Pro, tak samo chłodnica oleju.
Tu ledwo widać. Okej.
Są zrobione kierownice powietrza, żeby powietrze z intercoolera leciało dalej w chłodnicę, a nie uciekało na boki.
Aha, bo to jest pełne nakierowanie jakby powietrza na całą chłodnicę, nie?
Tak, bo tutaj jak zobaczymy od przodu, od dołu widać dolną osłonę, a od góry tam jest ta druga.
Tu fajnie widać. Czyli to tak jakby naprowadza całe powietrze, kieruje na...
Tak, żeby za intercoolerem powietrze nie uciekało na boki, tylko leciało dalej w chłodnicę.
Można normalnie to kupić, czy trzeba było to zrobić?
Nie, ja to wszystko sam robiłem.
Ale zaprojektowałeś jakby cały...
Tak, zaprojektowałem i wykonałem. Większość modów w tym aucie ta wykonana przeze mnie. Ja jedynie nie spawałem, spawał mój znajomy i nie lakierowałem tego auta. Tak to wszystko robiłem sam. Spróbuję. Jak znajdę kluczyk. Nie.
Nie pali.
Nie pali.
Co się znowu stało?
No Konrad, co się stało? No zepsułeś kolejny samochód.
To nieprawda, to tylko pomówienie.
Tak dla waszej świadomości. Ile filmów nie nagraliśmy, tak na każdym filmie Konrad psuje jakiś samochód. Oto przykład.
Na jedynce czy na dwójce?
Na dwójce chyba, nie?
Daj mu dwa!
Siła.
W końcu odpalił. Po tylu latach.
A million mornings forgotten by the mind of man.
Dawn remembers again the magic circle. Stonehenge.
Co tam zmieniłeś w środku? Czy jest to seria, czy coś się zmieniło?
W środku są zmienione fotele na Recaro SR2.
Z czego to fotele?
Też podobno jakaś opcja ze Skyline'a albo z Supry. Na pewno są to fotele z epoki. Jest zmieniona kierownica na Nardi.
Jeszcze widzę zegarek masz Innovate'a. To nie są tanie rzeczy.
Tak, jest zegar 2 w jednym, ciśnienie, temperatura oleju. Jest dołożony uchwyt na kubek, coś czego mi bardzo brakowało. I uchwyt na zegar i...
Czyli ten jakby cup holder nie jest w serii.
Nie. Został przeze mnie zaprojektowany i wydrukowany na drukarce.
W S13 często są te mody robione, że możesz takie sleepy eyesy wysunąć delikatnie lampy.
Tak, ale nie mam tego zrobionego.
Jak to?
Mogę tylko otworzyć całkiem. Siadasz sobie, wciskasz przycisk i cyk!
Cię?
Zaświecają się dopiero jakie... O. To jakbyś zapomniał wyłączyć lampę.
Aha. A jakie masz zawieszenie? Bo o tym nie wspomnieliśmy wcześniej.
Zawieszenie jest Tein Flex Z. Z tyłu są regulowane drążki. Z przodu są zmienione drążki reakcyjne. Nie mam poliuretanów założonych, ponieważ poliuretany na drogę wydaje mi się, że nie mają sensu, bo przez to, że one są takie sztywne, to zanim zawias zacznie pracować, zanim zawias się ugnie, zanim przejdzie przez tą siłę, przez ten opór, który stawia poli, no to już nie jest to zbyt wygodne na drogę. No a jeszcze a propos poli, no to poliuretany mam założone na całym napędzie, czyli są poduszki silnika, poduszki skrzyni, poduszki dyfra. Dyfer jest z S14 i ze szperą.
A jeździsz tym na co dzień?
Rzadko. Zazwyczaj na co dzień jeżdżę na rowerze. Auto przez ostatnie 2 lata było sporo stało na kobyłkach, więc nie było jeżdżone. Nie ma gdzie tym jeździć.
No ale tak jak się poruszasz po drodze normalnie, to jakieś problemy, nic?
To nie ma problemu. Nie. Nawet na jakichś niedużych wybojach jest komfortowo.
Dobra, no to chyba obgadaliśmy auto. Pora na pytania od widzów. Zaczynamy od pierwszego pytania, w zasadzie stwierdzenia i w sumie chyba od ciebie.
Napisałeś, o nie, nie róbcie tego. Czegoś się boisz tutaj od widzów?
Jakichś głupich pytań.
Takich mamy zawsze dużo. To przejdźmy do pierwszego pytania. To może nie jest takie głupie. Pytają, czy masz podłogę w samochodzie. Raczej chyba o to, czy jest zgnite.
Nie, nie ma ani grama rdzy na podłodze. Jest zabezpieczona, przyjechała zdrowa cała buda.
Tu dotyczy twojego silnika. Wspomniałeś, że masz CA18. Czemu CA18 DEF ma w nazwie DEF?
Tak jak mówiłem, no wydaje mi się przez to, że jednak ludzie kupowali te silniki w Polsce, upalali je bez żadnego serwisu, bez żadnej wiedzy.
To jest taki...
Nie są to najwytrzymalsze silniki seryjnie.
Czyli to raczej uważasz to jako mit, nie? Że to są jakby silniki, które...
Tak, wydaje mi się, że jeśli są zadbane, jeśli są przeserwisowane, a nie są to 30-letnie auta, które były przez połowę swojego życia upalane, to raczej nie ma się tam co stać złego.
Mhm. Tu mam na przykład kontrastowe pytanie. Dlaczego CA18DET jest najlepszym silnikiem na świecie?
Dobrze brzmi.
<laughs> Dobrze, dobrze brzmi. Tak jak wspomniałeś przed chwilą, no raczej niedoceniany, nie?
Jest niedoceniane, więc jeśli ktoś się zrobi fajnie, no to może być najfajniejszy.
Dlaczego S13 nie kosztuje już 6000? Co myślisz, że wpłynęło na taki wzrost ceny gigantyczny? Więc
Wydaje mi się, że po pierwsze jest to dobra fura do sportu. Przez to, że jest dobre do sportu, tak, w drifcie, ale myślę, że też na torze też da się to zrobić dobrze.
w drifcie często jest widywany, nie? Mhm.
No i przez to, że była używana w sporcie, już większość ich nie istnieje, bo została pocięta, rozbita albo przegniła. No i przez to, że była taka dobra w sporcie, jest teraz pożądana, no a że ich niewiele zostało, stąd ta cena.
Dlaczego właściciele S13 uważają, że ich auta są warte więcej niż BMW E36?
Widzieliśmy na wstępie filmiku BMW E36.
<laughs> Tak, na wstępie.
E36 też idą już w górę. S13 wychodziła jako samochód sportowy, a E36 to był zwykły sedan rodzinny.
Jaka jest około miesięczna kwota utrzymania takiego S13?
W przeliczeniu na miesiąc to nie mam pojęcia. Serwis no to jest zmiana oleju, którego wchodzi niewiele. Pali to z 20 litrów obecnie.
Ciężka noga, nie?
Tak, za fajne dźwięki wydaje. Częściami no to dużo można kupić używanych z Turbo Killers, albo tutaj kolega Japanizet ściąga wszystko z Japonii.
Mhm. No i jak z cenami tych części?
Idą w górę. Seryjne rzeczy na przykład do zawieszenia można bardzo tanio kupić. To auto było na tyle popularne w sporcie, że tutaj jeśli chodzi o części zawieszenia czy czegoś takiego, to jest tego tyle w aftermarkecie, że wydaje mi się, że taniej to kupić aftermarketowe już przeznaczone do sportu niż kombinować z...
Mhm. Okej, czyli tak zwane te tuningowe części, które można przy okazji wymienić jakąś rzecz, która już jest zużyta, nie?
Tak, tak.
Wiem, że jeździsz jeszcze na rowerze, oprócz tego. Jak przewozisz rower S13, nie?
Przed zamontowaniem rozpórki w bagażniku rower wchodził do bagażnika, a teraz mam bagażnik na przystawki na dach.
I wozisz rower na dachu S13, tak?
Tak, tak.
To musi fajnie to wyglądać. Ludzie zwracają uwagę na S13, jeszcze tym bardziej jak jedziesz właśnie z tym bagażnikiem i rowerem na dachu.
Niezbyt wiele, ale często, często widać właśnie, że ktoś przejdzie na przykład na przejściu, pokaże kciuka, czy zrobi gdzieś zdjęcie, jak auto stoi zaparkowane, także fajnie, że Ludziom się podobały jeszcze takie auta.
I cieszy to mimo wszystko, nie? Jak jedziesz i wiesz, swoim autem, ze swoim pomysłem tak naprawdę na auto, bo wygląda tak jak chciałeś i jak ludzie mimo wszystko reagują.
Tak. No i też ogrom pracy, jaki wsadziłem w to auto, to fajnie, że ludzie to doceniają.
Dokładnie. Ja jak widzę japoński samochód, szczególnie S13 w takim setupie, to też na pewno bym się obejrzał i też by mi się Micha cieszyła. No i słuchaj Mikołaj, dzięki za dziś.
Dzięki.
Dzięki za miły dzionek. A wam dziękuję, że oglądaliście do końca. Pamiętajcie o zostawianiu łapek, subów, piszcie więcej komentarzy. A w kolejnym odcinku, mogę zdradzić, pojawi się S14 Mateusza, ale o tym już później. Cześć!
No, trochę wiary w japońską motoryzację.
Odpalił.